Ale spoko.
Siema ludzie, to już jest następny odcinek na Cezarą bez Cezary.
Cześć.
Żeby nam tu owca nie parowała do mieszkania.
E. A niech wejdzie. <gasps> Ogórek!
Ja!
Nie!
Jeju! Gdzie? O kuras!
Tam.
O kuras kiszony, ludzie, gdzie wy to widzicie? Ogóracie, no ja!
Ja po niego idę przytulić.
<laughs> Jaki debil zginie.
Nie. Wow! Ała.
Chodź!
Dobra, to trochę bolało. Ale zbieram ziemię, co Klipuś dla mnie zrobił.
<laughs> Super ziemia, wiesz, kolo, wiesz?
Ale co mam wiedzieć? Jaka fajna góra. Ej, robimy takie piętro, piętra różne?
No.
Albo taką wieżę.
A później zrobimy taką wielką platformę, którą się będzie z tej góry przechodziło na przykład do tamtej. Albo do tamtej, do dżungli.
No też można by było. To kopiemy w górę, tylko musimy mieć drabinki.
Schody.
Dobra.
Na razie schody.
To ty kop. Ała, bo mnie głowa boli troszkę. Trochę mocno. Eee, Co tam topisz? Jej, przetopiło nam się żelazo. Wezmę i schowam do skrzyni.
Ja dam kurczaki. Ej no! Daj mi ten węgiel! Bo się przepalają teraz kurczaki.
Masz. Mam stak, ale dobra. Mamy czternaście.
Oddaj do sch-
Możemy sobie zrobić po mieczach.
yy, zrób ten. Schody.
Y, ale jakie?
No cobblestone'owe.
Aha. Dobra. To biorę cały jeden stak. Cały jeden stak wykorzystam.
Masz tu swojego jednego kurczaczka.
<gasps> Yippee!
Ja, ja idę ściąć owce.
Dobra. Miłego cięcia.
Dziękuję. Nawzajem. Miłego, miłego budowania.
Dziękuję.
Ale co ile owcom wyrasta y, ta y, owczyna?
Nie wiem. Owczyna, spoko.
No, no co? Chyba co zjedzą trawę i to urośnie.
No chyba.
Patrzcie, drzewko nam urosło.
A ty sadziłeś?
Nie.
Ale będzie tego dużo.
A czemu ja cały czas gram na F trzy?
Opcji. Tak?
Włączyłem sobie fotoradar.
Czyli?
Na Shift F trzy daj. W tym, w tym sobie, bo...
Jej, mamy czterdzieści cztery schodków, proszę. Cały stak wy wywaliłem.
Ej. Cały stak bruku poszedł się srać.
Ej, co? I ty jakoś możesz przeklinać na nagraniu.
To nie jest przeklinanie.
No srać.
O Boże!
O nie.
O nie.
To teraz trzeba taki zakręt zrobić.
Przesuń się. Daniello, przesuń się.
Przecież się przesunąłem, jestem za tobą. Teraz zrób takie w bok. O, dobrze. Ale coś się porobię. Ale więcej mnie nie wysyłaj na wyprawę po lawę.
Dobrze.
Kostek nam się zrobił, no, w kopalni.
Kostek?
A, Baśka. Baśka chodzi. Normalnie Baśka.
To weź ją zabij. Zabij ją.
Ale gołą ręką czy kurczakiem mamy napieprzać? Ups, jeszcze pochodnie zgasiłem.
Kurczę. Idę na pomoc.
O nie, straszna muzyczka. I teraz masz, masz tu, masz tu, masz tu frujerze. O, mam kość. Mogę zrobić mączkę kostną.
Mamy... Ty, chodź do skrzyni i zobacz sobie, ile mamy kości.
Ile? Hoppa, hoppa. A skąd masz?
Mamy...
Szczytowałeś?
Mamy czterdzieści siedem kości.
Szczytowałeś.
Nie! W tej kopalni Azteków było!
Aha. A to mamy czterdzieści osiem. Możemy, wiesz, ile my możemy mączki kostnej zrobić?
Wiem, dużo.
Ja idę zobaczyć. No nie, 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 nie laguj. Fajnie się tak nagrywa. O, ładnie tu już zrobiłaś dużo. A jakby ci zabrakło schodków, to powiedz. Ej no, ja mam... <gasps> Przebiła mnie strzała, jeszcze mam w tyłku wbitą. O, o, znikła mi. Ty sobie zobacz, jak, jak, ja, jak ja mam wbite strzały. Jak ja mam przez serce wbite.
Super. Masz wbitą w rękę.
O.
Ty, ale ci się cyce ruszają.
O nie, nie, zlagowało. Nie pamiętam, które kogo łóżko jest.
La, la. To jest moje, to jest tutaj jest moje.
To jest moje chyba.
A nie, to jest moje, to jest moje, to jest moje.
A to moje. Hmm, nie ma co fajnego robić. Zrób mi kilof, bo chcę sobie pokopać.
Tylko potrzebuję dużo pochodni.
To sobie zrób.
O, mam tak węgla.
Ale nie przerabiaj wszystkiego. Patrzcie, Daniel, jakie na fajne zrobiłem.
Mm. Tylko że jak wstaniemy, to nas będzie biło.
Daj jedną pochodnię.
Jak ja mam zero. A to nie wiem, skąd była ta jedna.
To daj mi moją pochodnię, bo to była moja jedna.
No to masz. Zniszcz ten daszek. Pomogę ci.
No i Minecraft laguje. Może w następnym filmiku już będę grał na Fightfulu.
Mi też. No, będziemy może grali. Bo ja też mam Fightful.
Bo Fightful to jest najlepszy tekstupak. To jest podrasowany zwykły.
No. Gdzie jest kicia? A nie wiem. Mam to gdzieś. E, e.
No przesuń się, kurde, tu się pracuje.
No, a co myślisz, ja nie pracuję?
No to co robisz?
Ja też powinienem dostać premię. Chodzę se po domku i truję ci tyłek. I, i to jest praca.
<laughs>
Bo przecież coś robię, truję ci tyłek.
Zrób mi kilo w lepiej.
Ała. No ty.
No wbijasz mi się...
<laughs> Dobra.
Wbija mi się pod kilo, kurde. Idę sobie pochodnię.
Nie.
Idę sobie...
Dobra, zrobię ci kilof. Ty już tam spadaj kopać.
Idę sobie, idę sobie pochodnie zrobić.
Albo wiesz, sobie sobie zrobię kilof.
Daj pochodnie.
Ja, jak ja nie mam pochodni.
Ty... No to węgiel.
No ale ja też muszę mieć coś. Ja pójdę kopać.
No ja też muszę mieć, bo ja będę robił nasze pod...
No to masz cały stek i się nim...
Podetrzy.
Mogę sobie zrobić dwa kilofy?
Ja też potrzebuję.
To zrobię dwa.
Udałem ci twój węgiel.
Ale mniej. No gdzie ty jesteś?
Ja tam robię pokoje, kurde.
Masz.
A czy wiesz, co ja zrobię? Ja zrobię salon. Zrobię tutaj salon.
No. A ja idę kopać. Tylko zobaczę najpierw, czy jest bezpiecznie. Czy żaden ogórek się nie zrobił.
<laughs> Ogóraski kiszone.
Nie. Ej, przerobić całe, e, całe, cały węgiel na pochodnie?
Możesz.
Co?
A nie, nie, nie przerabiaj. Po czym będziemy palić w piecu?
Drewnem.
Ja nam zrobię fajną kuchnię.
O. Dobra, mam szesnaście. Tylko życz mi powodzenia, żebym nie zginął, bo ja mam węgla, węgla. O fuck. No nie. Nie, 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 nie. No kurde. Jakie lagi. <coughs> Przepraszam. O no nie.
Kurde.
Ja chyba zaraz tam zrobię kolejkę na dół.
Masz złoto i żelazo?
Mamy złoto, mamy żelazo.
Nie bierz tego złota ani żelazo.
I tak nie umiem robić torów.
Ja umiem robić.
No, ale ja nie umiem.
Ja tu nam robię taką porządną kuchnię z dwa tysiące trzynastego.
Mogłeś zrobić tak, żeby z surowców wypadały te bloki.
Ciekawe jak.
Tak jak robią na... No nie! No co za lak!
Co?
Nie no. Przepraszam, zaraz chyba będę musiał wyjść z serwa. Dobra. Nie no. Wow, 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 wow. Gdzie, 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 gdzie? O.
Ale to było fajnie, jak mi ta głowa zaczęła ruszać.
No. Odwaliło ci coś.
No.
Mówię serio, ty masz czasem takie odpały.
No.
A na ile kostek w dół walimy?
Nie wiem, na ile chcesz. Do poziomu trzynastego.
A może być tyle? Chodź zobaczyć.
Do poziomu trzynastego.
A ja nie wiem, gdzie jest poziom trzynasty, ja się na tym nie znam. To ty lepiej, chłop, teraz.
Kurde, klawiatura mi się przestawiła.
Mm. Muszę się coli napić. Mm. Mm, mm, mm.
Jesz-, jeszcze niżej, jeszcze!
Ale ja nie umiem.
Umiesz.
Przepraszam.
Ja nam tutaj robię taką porządną kuchnię z dwudziestego pierwszego.
To ściągnij tu Madzię, to Madzia tu chętnie pokopie.
Ciekawe jak.
Damy jej kilowi chętnie pokopie.
Ciekawe jak.
Wejdź na jej kanał.
Ona nie odwiedza go.
To źle.
O kurde, noc już się robi.
A ty z nią kiedyś... To trzeba kończyć odcinek.
Na razie, ludzi.
Nie. No,